Witam pani. Ogólnie chciałem tu serdecznie podziękować za to, że mamy 5000 lajków Bonzo Tiger. Wow. Widzicie? A trolle mają około 1000 i się kurwa pucują. Mnie to <laughs> śmieszy, takie pierdolenie, bo oni już nie mają co wymyślać, te trolle. Wymyślili, że ja kupiłem lajki. Na chuj ja mam kupować? Szkoda mi jest pieniędzy na to przeznaczyć. Kto jest prawdziwym fanem, to lajkuje. A to, że 5000 lajków, oni mają około 1000, bo są chujami. Tyle i mogę powiedzieć, po prostu <laughs> śmiać mi się chce, że oni tak pierdolą jak pojebańcy i myślą, że oni są górą. Są ciotami jak chuj. A wy, fani, powinniście sobie podziękować, że jesteście za nami, a nie za tymi jebanymi ciotami. Bo oni tak pierdolą, pierdolą. Aż nie chce mi się tam gadać na ten temat, bo aż mnie nudzi ten temat. Dla mnie to jest, trzeba być zjebem jak oni. Bo nie mają co robić w życiu. Im się w życiu nudzi. To nie się pobawią kutasem swoim. Bęc.